Cześć, ja mam na imię Marek i dzisiaj odpowiem Ci na pytanie, po co piszemy testy jednostkowe. Mogłoby się wydawać, że testy jednostkowe piszemy po to, żeby sprawdzić, czy nasz kod, który właśnie napisaliśmy, działa poprawnie. Tak by wynikało z intuicji, jaka za tym może stać, no bo w końcu testy powinny testować. Ale prawda jest taka, że ta sytuacja, czyli testowanie aktualnie napisanego kodu pod względem właśnie błędów w logice, to jest tylko bardzo mały wycinek całości, no bo skoro dopiero napisaliśmy ten kod i piszemy do niego testy, albo napisaliśmy testy i zaraz za nimi kod, no to raczej w testach i w kodzie mamy podobne myślenie, podobny tok rozumowania, więc przetestujemy, więc napiszemy raczej testy na bazie tego, co pisaliśmy w kodzie, więc jest niewielka szansa, że znajdziemy coś nowego, skoro przed chwilą, mając te same informacje i myśląc w ten sam sposób, w tym samym momencie, napisaliśmy jakiś kod. Oczywiście może się zdarzyć, że znajdziemy jakiś dodatkowy przypadek, którego nie uwzględniliśmy, ale nie jest to aż tak częste. Testy tak naprawdę sprawdzają się w zupełnie innym przypadku, bo nie piszemy ich po to, żeby testować kod w tym momencie, tylko po to, żeby testować kod za jakiś czas, kiedy wprowadzamy kolejne zmiany, albo kiedy ktoś inny wprowadza jakieś zmiany do naszego kodu. Czyli możemy porównać trochę testy jednostkowe do takiej polisy ubezpieczeniowej. Podpisując polisę, raczej jest mała szansa, że w tym momencie złamiesz rękę, ale jeżeli złamiesz tą rękę przez nieuwagę za jakiś czas, to będziesz miał środki, które pozwolą Ci łatwiej naprawić szkodę. I dokładnie tak samo jest w przypadku testów jednostkowych. Raczej jest mała szansa, że popełnimy błąd, który spowoduje zaświecenie się na czerwono testów aktualnie pisanych, ale jeżeli w przyszłości popełnimy jakiś błąd przez nieuwagę, na przykład zmodyfikujemy klasę, która miała wpływ na inną część systemu, to dostaniemy narzędzie, które pozwoli nam łatwiej ten błąd usunąć, łatwiej naprawić tą usterkę, tą szkodę. Czyli dokładnie tak samo jak w przypadku ubezpieczenia. I tak samo jak w przypadku tego ubezpieczenia, testy pozwalają nam ocenić aktualną sytuację, aktualny stan, zastanowić się nad tym, czy wzięliśmy pod uwagę wszystkie sytuacje. Bo jeżeli podpisujemy umowę ubezpieczeniową na życie, no to pewnie musimy się gdzieś zbadać, sprawdzić, w jakich warunkach pracujemy, więc oceniamy swój stan zdrowia, potencjalne problemy, jakie mogą się pojawić. Zastanawiamy się też sami ze sobą, na jakie ewentualne zagrożenia jesteśmy narażeni. Na tej podstawie możemy ocenić, czy potrzebujemy droższej polisy, czy w ogóle możemy sprawdzić, czy taka droższa polisa będzie nam potrzebna, albo po prostu dowiemy się, że przez to, że na przykład mamy słaby stan zdrowia, pracujemy w ciężkich warunkach i mamy skłonności do wpakowania się w problemy może nam zostać zaproponowana jakaś droższa umowa, która jest potrzebna w takiej sytuacji. I tak samo jest w przypadku testów. Kiedy je piszemy, to od razu sprawdzamy otoczenie, w jakim znajduje się nasz kod i sprawdzamy, w jakim stanie jest nasz kod. Czyli niejako koszt pisania testów jest oceną jakości kodu, który napisaliśmy. I tak samo, kiedy stan naszego zdrowia jest gorszy, to ta kwota ubezpieczenia będzie wyższa, będzie ono droższe. Tak samo, jeżeli nasz kod, który napisaliśmy, jest ciężki w utrzymaniu, to cena, jaką poniesiemy przy pisaniu testów, czyli na przykład czas, który musimy na to poświęcić, będzie wyższy. Więc na tym poziomie testy potrafią zweryfikować nasze rozwiązanie w danym momencie. Więc tak naprawdę, kiedy piszemy testy, to testujemy naszą architekturę, nasze rozwiązanie, a samą logikę testy testują dopiero za jakiś czas, kiedy coś będziemy modyfikować w jakiejś części systemu, albo ktoś inny przyjdzie do naszego kawałka kodu i będzie chciał go zmienić. Więc kiedy myślisz o testach jednostkowych, to rozpatruj je na dwóch płaszczyznach. Pierwsza to jest testowanie naszego rozwiązania pod względem architektury i jakości tego rozwiązania. I to jest to, co testujemy w momencie pisania testu. I z drugiej strony mamy testowanie logiki i jakiegoś flow, które się dzieje w naszym kawałku kodu, które jest testowane dopiero za jakiś czas, kiedy do tego kodu wracamy ponownie albo kiedy modyfikujemy coś, co może mieć na niego wpływ. A sytuacje, kiedy aktualnie pisane testy do napisanego przed chwilą kodu wykryją nam jakiś problem w logice, którego nie przewidzieliśmy, jest raczej rzadkim przypadkiem i wynika raczej z niedbalstwa przy czytaniu wymagań albo jakiegoś rozdrażnienia przy pisaniu samego kodu, a nie jest głównym powodem, dla którego te testy piszemy. I na dzisiaj to wszystko z mojej strony. Dzięki wielkie za oglądanie. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapek w górę, komentarzy pod tym filmem, jak również subskrypcji na moim kanale, ponieważ takich wideo będzie pojawiać się częściej, więc warto śledzić to, co się tutaj dzieje. W opisie pod tym filmem znajdziesz linki do mojego bloga, fanpage'a na Facebooku i Patronite'a, na które Ci również bardzo serdecznie zapraszam. I do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!